Dopóki było zero zero, mecz toczył się do pierwszej bramki. Myśleliśmy, że strzelimy jedną bramkę, to, to uda nam się zdobyć dzisiaj trzy punkty. Niestety widocznie weszło do drużyny rozluźnienie za wielkie po wyniku jeden zero. Skra nas dwa razy ukuła i niestety wynik jest jaki jest. Sytuacja z pierwszej połowy, kiedy po przedłużeniu piłki przed polem karnym przez Damiana Olczaka przyjąłem piłkę na klatkę piersiową i z-, niepotrzebnie strzelałem z szesnastego metru. Mogłem jeszcze pociągnąć bliżej bramki i na pewno by było jeszcze do przerwy jeden zero. O, od oceniania sędziów nie jestem ja, tylko obserwatorzy, którzy jeżdżą ze Śląskiego Związku Piłki Nożnej. Cel na ostatnie spotkanie na pewno jest trzy punkty. Celem przed dzisiejszym spotkaniem było w dwóch meczach ostatnich zdobyć sześć punktów i zimę skończyć nad kreską. Niestety zrobiliśmy zamiast krok do przodu, to krok do tyłu po dzisiejszym spotkaniu.